Witam Was na zajęciach zrealizowanych w ramach stypendium Ministra Kultury na upowszechnianie treści kulturowych w sieci. Ja nazywam się Marcin Skorek i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiaj zajęcia dotyczące relacji w sytuacjach kryzysowych, o tym, jak wygląda ludzka odpowiedzialność i solidarność w trudnych momentach. W takim razie zaczynajmy. Dzisiejszym filmem, czy filmem, który dzisiaj polecam, jest Głusza Patrycji Rozemy.
Dad? Why don't I have a signal? Okay, there's no water either. There's nothing.
Darkness and light,
You know, a crisis like this doesn't always bring out the best side of people.
bring on the night. Cast from the earth, gather your seed,
This is all we have. We have each other.
take to the land. Daughters of man,
Things are starting up again back east. I want you to go with me, Natty.
be not afraid.
I just thought I'd come by to see if you're okay.
Anybody there?
We need to stick together. What else are Sisters for?
I to film, który często jest w mediach opisywany jako thriller. Ja bym się nie przejmował tą, tą szufladką gatunkową. Raczej próbuj, próbujcie brać film takim, jak został zrobiony, a to krosowanie różnego rodzaju gatunków, bo będziemy mieli troszeczkę dramatu psychologicznego, bo będziemy mieli troszeczkę filmu katastroficznego, no rzeczywiście okraszone momentami thrillerowatymi. A więc do dzieła, zaczynajmy. Kiedy mówię o sytuacji granicznej, to mówię o, mam na myśli sytuację wyjątkową, taką sytuację, w której ludzie znajdują się rzadko i która wymaga od nich działania, dużego wysiłku, często połączonego ze świadomością, że to działanie może im samym przynieść różnego rodzaju straty. W kadrze, który widzicie, czy na zdjęciu, które pokazuję, jest sytuacja z Polski z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy mieliśmy w Polsce powódź tysiąclecia. Taki moment, w którym ludzie wzajemnie sobie musieli pomagać, aby przetrwać. Bardzo wiele osób nie poradziłoby sobie samodzielnie. Stąd też taka moja myśl, że w sytuacjach granicznych będziemy mieli osoby, które chętnie włączą się do pomocy, zaryzykują, aby komuś pomóc. I będziemy mieli zawsze takie osoby, które będą z boku z zainteresowaniem obserwować rozwój sytuacji, sami nie bardzo chcąc przekroczyć magiczną linię działania. To podobna sytuacja ze zdarzeniem drogowym, kiedy niektórzy kierowcy się zatrzymują, aby próbować pomóc poszkodowanym, inni natomiast zwalniają i chętnie włączą telefon komórkowy, żeby zarejestrować wydarzenie, natomiast nie, nie zaryzykują utraty czasu, utraty czy ryzyka związanego z pomocą innym osobom. No i zobaczmy taki przykład, który znalazłem w sieci. Jesteśmy na autostradzie, na której zdarzył się wypadek i zdarza się kolejny, w wyniku którego samochód, który pojawia się po lewej stronie, to starszy typ samochodu, na moje oko taka końcówka, połówka lat siedemdziesiątych, on zaczyna płonąć. Przypominam, że z tyłu uderzył w niego inny pojazd i osoby, które były na początku, szybko odbiegają, to auto zostaje samo, aż nie pojawi się osoba na tyle odważna i na tyle chętna i gotowa zaryzykować, żeby w tej sytuacji granicznej uratować najprawdopodobniej życie osób, które mogłyby w tym samochodzie się po prostu spalić.
Zwracam na to uwagę, ponieważ w filmie Patrycji Jerozomy będziemy mieli blackout. Będziemy mieli odcięcie prądu, które, nie muszę rozwijać tego tematu, jest związane z brakiem możliwości tankowania paliwa na stacjach benzynowych, z tym, że system bankowy przestaje działać, nie działają karty kredytowe, nie działają bankomaty. Przez krótki czas będzie działać telefonia komórkowa. Wszyscy ci, którzy nie mają własnych agregatów, właściwie pozbawieni są ogrzewania i kontaktu ze światem. Jakie są konsekwencje takiego blackoutu? No, to jest związane ze zmianą relacji między ludźmi. To jest właśnie sytuacja graniczna i wtedy będzie często pojawiało się silne uczucie dezorientacji i strachu, nie tylko o siebie, ale również o najbliższych. Kiedy pojawia się strach, ludzie zaczynają działać spontanicznie, zaczynają działać emocjonalnie, realizując swoją jedną z podstawowych potrzeb, jak i taki, realizują taki filar bezpie- bezpieczeństwa. Każdy z nas ma potrzebę bezpieczeństwa, wtedy nasz aparat psychiczny czuje się w sposób komfortowy. Natomiast jeżeli nieustannie czujemy zagrożenie, będziemy wyczerpani i to może doprowadzić do utraty kontroli nad własnymi poczynaniami. No i teraz pytanie, skąd my bierzemy, skąd wiemy, że się czujemy bezpiecznie, jak to, jak to się dzieje. No i spróbujmy sobie wyobrazić kilka takich sytuacji. Otóż być może to jest tak, że czujemy się bezpiecznie, czy wtedy się czujemy bezpiecznie, jeżeli nasz dom otoczony jest kordonem samochodów policyjnych i policjantami, wtedy czujemy się, że nie ma żadnego zagrożenia. A być może wtedy czujemy się bezpiecznie, kiedy trzymamy w ręce naładowaną broń. No i wreszcie czujemy się bezpiecznie wtedy, kiedy otaczają mnie ludzie, o których myślę, że mogę im zaufać, o których myślę, że wyznają podobne zasady jak ja, o których myślę, że mogę przewidzieć ich działanie w danej sytuacji, ponieważ ci ludzie są w jakimś stopniu do mnie podobni. Im bliżsi kulturowo ludzie, tym bardziej podobni, tym bardziej przewidywalne zachowanie będzie ich udziałem. Spróbuję teraz leciutko podsumować. Zatem tą podstawą naszego bezpieczeństwa będzie otoczenie, ludzie i relacje z ludźmi, które mamy, czyli to, czy znajdują się wokół mnie przyjaciele, rodzina, czy społeczność. I tutaj ważna uwaga. Bardzo często mówi się o wspólnocie europejskiej, że to wspólnota ludzi pod tą, tą samą flagą, o, o podobnych wartościach. Ja stoję na stanowisku, że nie jest tak do końca, że to, w jaki sposób będzie się w sytuacji zagrożenia zachowywał Grek, inaczej w tej sytuacji zagrożenia będzie się zachowywał Norweg albo Polak.
Inne są podstawy kulturowe, inaczej jesteśmy kształceni, inne wartości są nam proponowane przez dom rodzinny. Niewątpliwie na poczucie bezpieczeństwa będzie wpływała świadomość, że działają sprawnie instytucje państwa, takie jak policja, wojsko, służba zdrowia, czy na przykład system edukacji. Ja wierzę w to, wysyłając mojego syna do szkoły, że w tej szkole on jest bezpieczny, ponieważ czuwają nad nim osoby dorosłe, kompetentne i odpowiedzialne, zatem moje dziecko w szkole może czuć się bezpiecznie. No i wreszcie kwestia dostępu do informacji, żeby te informacje były prawdziwe, czyli tym filarem mojego poczucia bezpieczeństwa są media, które są wolne i nikt nie próbuje przez te media mną manipulować. Zobaczmy sobie teraz taką sytuację graniczną. Te zdjęcia mają charakter bezpośredni, dokumentalny. Otóż zdarzyło się w Rosji, że w czasie lądowania jeden z zupełnie nowych samolotów pasażerskich odbił się kilkukrotnie od pasa startowego w czasie lądowania i jeden z jego silników zaczął się palić. To wszystko było widoczne przez okna i pasażerowie widzieli, co się dzieje. I kiedy samolot się zatrzymał, ci pasażerowie zaczęli uciekać. I właśnie chciałem zwrócić uwagę na to, co dzieje się wokół samolotu w momencie, kiedy on już uderzył o płytę, kiedy już wylądował, że ci pasażerowie jak najszybciej chcą znaleźć się w bezpiecznej odległości od samolotu, nie chcą ryzykować poparzenia, nie, nie chcą ryzykować śmierci i niespecjalnie jakby pomagają innym osobom opuścić samolot. Po prostu z niego jak najszybciej uciekają. Tu widzimy ten moment. Pojawiły się specjalne zjeżdżalnie ewakuacyjne. Zobaczcie, że kolejne osoby po nich zjeżdżają i po prostu uciekają, odbiegają od tego samolotu. Kiedy wokół nas sytuacja jest oceniana przez nas jako przerażająca, kiedy czujemy takie emocje jak lęk i strach, wtedy wydziela się adrenalina i on zaczyna pracować w zupełnie innym trybie, w trybie, który utrudnia racjonalne i spokojne myślenie. Wtedy jesteśmy nastawieni na dwie reakcje. Albo walczyć z zagrożeniem, jeżeli to jest możliwe, i zbieramy ku temu siły, żeby najwięcej energii włożyć w walkę, albo uciekamy jak najdalej od tej sytuacji, którą oceniamy jako zagrażającą. Ten mechanizm ratował życie naszym przodkom Praludzie albo decydowali się zaatakować niebezpieczne zwierzę, albo decydowali się przed nim po prostu uciec. No i teraz pytanie, czy w tych sytuacjach, różnych sytuacjach zagrożenia możemy liczyć na solidarność względem innych ludzi. Zobaczmy, że ludzie potrafią siebie bronić, podobnie jak bronią swoich młodych zwierzęta, które mimo zagrożenia będą atakować, będą chronić swoje potomstwo. Podsumuję. Najlepszym lekiem na zagrożenie jest ludzka solidarność. Wtedy czujemy się bezpiecznie, wtedy wiemy, jeżeli mam poczucie, że otaczają mnie ludzie, którym mogę zaufać, że w sytuacji zagrożenia będą mnie wspierać, wtedy czuję się bezpiecznie. Wspominam o tym, ponieważ na polu walki żołnierze dobierali się w takie grupy, gdzie mogli wzajemnie ufać sobie, że jeżeli nadejdzie jakiś krytyczny moment, to koledzy z grupy, z oddziału będą starać się im za wszelką cenę pomóc. I to zaufanie buduje bardzo silne, wieloletnie więzi. Materiał, który w tej chwili pokazuję, to jest materiał z powodzi tysiąclecia, gdzie widzimy wolontariuszy, których działanie ma zabezpieczyć miasto, zabezpieczyć miejsce zamieszkania przed zalaniem wodą. I w takie działania bardzo wielu ludzi chętnie się włączyło i wzajemna ludzka solidarność, wzajemna pomoc powodowała, że poczucie bezpieczeństwa było na bardzo wysokim poziomie. Czy ludzie są solidarni tylko względem ludzi, czy ludzie potrafią być solidarni względem zwierząt? Okazuje się, że bardzo wiele osób czuje taką solidarność czy odpowiedzialność za zwierzęta, no i potrafi się włączyć w różnego rodzaju działania, które mają te zwierzęta uratować czy zabezpieczyć. No dowodem na to jest choćby aktywność schronisk dla zwierząt, które potrafią znaleźć zwierzętom nowe domy. A same zwierzęta też potrafią się znaleźć w grupie. To świetnie można zobaczyć poprzez działanie psa, który swoją, swoją rodzinę traktuje jak swoją grupę i będzie o nią walczył i będzie jej bronił. Pomoc może być również bezinteresowna i tu taki przykład wzięty z wezbranej rzeki, kiedy no bezinteresownie mieszkańcy ratują życie małego słonia.
Film Patrycji Rozemy jest o dorastaniu, szybkim dorastaniu, szybkim dojrzewaniu sióstr, młodszej i starszej, w sytuacji, kiedy trzeba być z jednej strony pomysłowym, z drugiej stro-, strony zaradnym, no i wreszcie solidarnym. Cała konwencja filmu przypomina nieco film katastroficzny z elementami thrillera. Ja jednak polecam zobaczyć ten film bez oczekiwania, że dostaniemy film mrożący krew w żyłach, chociaż nie brakuje tam takich scen. Raczej bym powiedział, że to film psychologiczny. Nie oznacza to, że męskiej części publiczności ten film nie ma prawa się podobać. Mnie podobał się i owszem, zwłaszcza jeżeli chodzi o różnego rodzaju pomysły, rozwiązania, rozwiązania trudnych sytuacji. Choć jest wiele takich momentów, kiedy czułem się zaskoczony, kiedy wydawałoby się, że zachowanie racjonalne czy emocjonalne powinno mieć miejsce, to często w filmie tutaj zwodził i ta para dwóch sióstr radzących sobie właśnie w głuszy samodzielnie robiła coś, co przechodziło moje pojęcie. Może i to dobrze, że film jest zaskakujący, bo trzyma w napięciu do końca. Into the Forest, czyli film Głusza, Patrycja Rozema. Film miał premierę w dwa tysiące szesnastym roku w Polsce, a sam materiał, który oglądaliście, powstał w ramach stypendium Ministra Kultury w programie Kultura w sieci, a nazwa zadania to CYFROWY NAUCZYCIEL, aksjologiczna edukacja filmowa online. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do zobaczenia Głuszy.